Gratuluję zakupu bionicznego mopa HiZero. W czterech prostych krokach pokażę, jak przygotować HiZero przed pierwszym użyciem. Twój HiZero znajduje się w takim opakowaniu, a wewnątrz znajdziesz korpus urządzenia, rączkę mopa, stację dokującą, baterię, ładowarkę oraz płyn do mycia podłóg. Krok pierwszy: montaż korpusu i rączki mopa. Należy wyjąć rączkę i za pomocą śrubokręta odkręcić śrubę. Następnie musimy połączyć przewodem elektrycznym rączkę z korpusem. Wewnątrz znajduje się wtyczka. Nie da rady inaczej połączyć, ponieważ są specjalne prowadnice. Lekko należy spiąć i wsunąć rączkę na miejsce. Następnie wkręcić śrubę. Kolejnym krokiem będzie montaż baterii. Za pomocą również śrubokręta umieszczamy ją w korpusie i dokręcamy. Poniżej znajdują się dwa pojemniki. Pojemnik na czystą wodę i pojemnik na brudną wodę. Jeżeli zauważysz krople wody w pojemniku, nie przejmuj się tym, ponieważ każde urządzenie jest najpierw testowane w fabryce. Kolejnym krokiem przygotowania mopa do, pierwszej, do, do pierwszego użycia będzie montaż wałka myjącego. Po wyjęciu wałek myjący jest bardzo twardy. Należy go przed pierwszym użyciem namoczyć przez dwadzieścia minut w zimnej wodzie. Co jakiś czas ugniatamy ten wałek i sprawdzamy, czy, czy już jest miękki. Wałek musi być całkowicie namoczony. Przed włożeniem usuwamy nadmiar wody, odsączając go. Wewnątrz znajduje się tacka na zabrudzenia stałe, zielona tacka, do której na wyposażeniu znajdują się takie specjalne wkłady. Można je używać, ale nie ma konieczności używania tych wkładów. Przed założeniem, zamontowaniem wałka należy tą tackę usunąć. Położymy sobie mopa na bok i zdejmujemy takie zabezpieczenie do transportu. I na miejsce tego zabezpieczenia montujemy właśnie wałek myjący. Wkładamy do momentu, aż, aż usłyszymy tutaj kliknięcie, wałek znajdzie się we właściwym miejscu. Ponownie montujemy tackę I przejdziemy do ostatniego kroku, czyli montażu stacji dokującej. Przed złożeniem stacji najpierw zamontujemy gumowe nóżki, które zapobiegają przesuwaniu się stacji dokującej po podłożu. Znajduje się takich pięć nóżek, należy je umieścić tutaj w otworach. Następnie wsuwamy tą drugą część i łączymy razem stację. I od tyłu wpinamy ładowarkę. W ten sposób przygotowany zestaw jest gotowy do pierwszego użycia. Widzę, że już udało Ci się to zrobić. W kolejnym filmie pokażę, jak w praktyce działa bioniczny mop.